Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Danlekes i będę nawijał do mikrofonu podczas grania w Dungeon Defenders dwa. A seria, którą wam proponuję, to seria poradników o tym, jak budować postać oraz jak ustawiać obronę na poszczególnych mapkach, oczywiście na poziomie Nightmare cztery, tak aby te mapki robić samodzielnie z jak największym powodzeniem. No więc zaczynajmy. Pierwszą postacią, którą wam proponuję, jest E V dwa. To jest postać dodana stosunkowo niedawno, jest chyba najnowszą postacią obecnie, która urzęduje sobie w Dungeonie. I można ją zrobić na właściwie dwa sposoby, które są jakby opłacalne. Pierwszy sposób to D P S, którego zaprezentuję również, ale w kolejnych odcinkach, oraz builder. I tak naprawdę builder E V to jest wyjątkowy build, ponieważ z reguły w Dungeonie, jeżeli opieramy build na statystykach tylko i wyłącznie, to build nie będzie działał po prostu. Z kolei E V potrzebuje tylko i wyłącznie statystyk. Wystarczy, że będziecie mieli pożądane statystyki na każdym itemku i wasz build będzie już sobie dawał radę, nawet na Nightmare cztery. Więc tak, statystyki, których potrzebujecie, to przede wszystkim, a właściwie tylko i wyłącznie Defense Crit Damage. Jak widzicie, u mnie na każdym itemku jest Defense Crit Damage. Dodatkowo wszystkie itemki mam ulepszone na maksa i wszystkie statystyki, które doszły mi podczas ulepszania, wydałem właśnie na Defense Crit Damage. Nie bez powodu. Jeżeli postawimy sobie protony, czyli właściwie nasze najlepsze wieżyczki, i zrobimy sobie tak, zobaczymy, że nasze protony, znaczy inaczej, moje protony mają osiemset attack damage, co jest tak naprawdę wartością żadną, na, jeżeli chodzi o Nightmare cztery. Natomiast crit damage to czterdzieści tysięcy oraz crit chance prawie trzydzieści. To znaczy, że kryty na moim buildzie wchodzą bardzo często i są bardzo duże. Dodatkowo moja E V jest wyposażona w perki. Tak jak mówiłem, wystarczą wam statystyki, wystarczy wam tak naprawdę ten Defense Crit Damage, ale perki też są pomocne. I teraz perki, których potrzebujecie, to właściwie tak, tylko dwa są użyteczne. Pierwszy to Defense Crit Chance i na nim się radzę skupić, żeby na każdym itemku mieć chociaż pięć, znaczy mieć pięć procent, tak? Jak widzicie, ja tutaj mam czwóreczkę, tutaj mam piąteczkę, na broni też piąteczkę, tu również piąteczka, piąteczka i tutaj czwóreczka. Drugim perkiem, który potrzebujecie, jest Frosty Protons, tak się nazywa. Ja ten perk mam tylko i wyłącznie tutaj. Jego y, maksymalna wartość to trzy procent. Ja osobiście upolowałem dwójeczkę i to i tak jest dobrze, ponieważ mam tutaj zarówno Frosty Protons, jak i Defense Crit Chance. Dlatego ulepszyłem ten item na maksa, ponieważ nie spodziewam się, żeby przez następne trzy miesiące gry dostać cokolwiek lepszego. Bądźmy szczerzy. E, właśnie, mój relikt to jest rzecz ciekawa. Otóż y, na nim, jak widzicie, jako na jedynym mam Defense Health. Wszędzie indziej mam Defense Power. E, tak naprawdę to Defense Power jest wam do niczego niepotrzebne, więc sensownie będzie iść tylko i wyłącznie w Defense Health, ponieważ e, wtedy wasze protony wytrzymują dłużej i na przykład gdy robicie Onslaught, możecie dłużej jakby awczyć. Dobra, e, przepraszam za krótkie cięcie, miałem telefon. Na czym stanąłem? Zdaje się na relikcie. Otóż tak, mój relikt jako jedyny item w mojej kolekcji posiada statystykę Defense Health. Prawdopodobnie tylko dlatego, że Defense Crit Damage nie występuje jako główna statystyka na relikcie. Gdyby tak było, to oczywiście tam by było Defense Crit Damage zamiast Defense Health. Ale zrobiłem sobie taki relikt, ponieważ osobiście uważam, że Defense Power, które mam co prawda nareszcie, jest tak naprawdę może nie bezużyteczne, bo jest tam jakiś build, który rzekomo z tym współgra. Natomiast o wiele większą wartość dla mnie ma Defense Health, dlatego że ja dużo gram, dużo spędzam czasu na mapie Onslaught, która polega po części na awczeniu, no i właściwie Defense Health daje tyle, że moje protony po prostu wolniej się niszczą, czyli mogę dłużej awczyć, mogę je rzadziej naprawiać jakby. Także, tak jak mówiłem, albo i nie mówiłem, nie pamiętam, Defense Crit Damage na każdym itemku plus Defense Crit Chance przynajmniej na czwóreczce, ale raczej piąteczka. Jeżeli będziecie mieli wszędzie piąteczki, będziecie mieli Crit Chance trzydzieści. To jest maksymalna wartość z tego, co mi wiadomo. Wtedy wasze protony będą zadawały krytyczne obrażenia najczęściej i tej wartości już nie podniesiecie. W konsekwencji będziecie rozgramiali większość przeciwników, jak tylko wejdą na pierwszą linię protonów. Grając E V i opierając się właściwie tylko na protonach, potrafię robić mapki Onslaught do poziomu sto dwudziestego i potem przegrywam nie właściwie dlatego, że coś mnie zabija, tylko jestem już zwyczajnie zmęczony i mam ochotę pograć w coś innego, a niestety Steam nie pozwala odpalać dwóch gier naraz, więc muszę zrezygnować z Dungeona. Dobra, to tyle. Jeżeli... Aha, jeszcze dopowiem tylko, że Frosty Proton Node, ten perk, występuje tylko na relikcie i tylko na broni. Ja kiedyś grindowałem te cztery itemki pod Frosty Protons, straciłem na tym paręnaście godzin, a potem ktoś mi napisał na Steamie, że a wiesz co, to nie występuje na reszcie itemków, tylko na właśnie broni i relikcie. No i pecik, który też ma Defense Crit Damage i zastanawiam się poważnie, czy nie zrolować mu zrerolować mu drugiej statystyki na Defense Health. Tak jak mówiłem, do tego, gdzie to było? Tutaj. Sfery. Ja używam osobiście Chilling Strike Sphere, Oiling Strike, Strike Sphere, Panic Fire Sphere i Press Your Luck Sphere. Ta sfera dostała nerfa i nie działa już z protonami, natomiast nie ma innej e, sfery, którą widziałbym w tym buildzie, więc po prostu ona tutaj jest. Możecie jej nie używać, wystarczą wam te trzy i tak protonów już sferami nie podniesiecie. A jeżeli chodzi o statystyki, to radzę się skupić na tych trzech i te trzy wymaksować, a pozostałe trzydzieści punktów ja dałem w życie, a wy możecie dać tak naprawdę w cokolwiek. A więc dobra, teoretycznie tu powinno być kolejne cięcie i teraz zaprezentuję wam, jak najefektywniej ustawiać protony. Zaprezentuję wam kilka ustawień, nie wiem ile ich jest, które działają i które możecie stosować tak naprawdę naprzemiennie, w zależności od tego, ile defense unitu zostanie wam na danej mapce po rozmieszczeniu innych yy, rodzajów obrony. Tak, tak. Więc pierwszy build i osobiście mój najbardziej ulubiony, mój faworyt, to jest rozstawienie protonów w ten sposób, ale nie jednej linii, tylko linii trzech. Jedna obok drugiej. Mało co jest w stanie przez to przejść. Na Inkrużonie chyba tylko krystaliski i bossowie. Reszta ginie. Mniej więcej w połowie drogi. Nie ma opcji, żeby przeszli. Oczywiście ja to sobie postawiłem tak na szybko, wy powinniście te protony rozciągnąć i zawsze staracie się rozciągać jak najdalej, tak? Żeby nie tracić defense unitu, nie, nie wykorzystując całego potencjału. To jest pierwsze ustawienie. Ja sobie teraz to sprzedam, bo mi się miejsce kończy na mojej dziurawej podłodze. I teraz tak, drugie ustawienie, również bardzo dobre, to jest, yy, nie wiem jak to nazwać, hmm, typu, który mi je podpowiedział, nazwał je Big Zigzag. Yy, więc niech to będzie ustawienie Big Zigzag. Wygląda w ten sposób. Właśnie tego ustawienia używam na Onslaughcie, bo jest skuteczne. Jeżeli macie problemy z koboldami, bo one często się crashują, to wystarczy te pierwsze dwa protony rozciągnąć trochę jakby bardziej na szerokość i ewentualnie dwa ostatnie i wtedy koboldy będą ginąć po prostu. I trzecie ustawienie to ustawianie protonów w ten sposób. Jeżeli robicie to tak, możecie tak robić oczywiście, to po pierwsze stawiacie ich wtedy dziesięć, czyli aż po prostu same się nie splantują, tak? Dopóki samemu wam przerwie, nie przerwie budowy, to budujecie dalej. Wtedy rozciągacie je koniecznie na całą szerokość i osobiście polecam wam, żeby wtedy wejście ze spawnera było tutaj. W sensie, żeby mobki szły wzdłuż protonów, a nie przez nie.
Zauważyłem, że to działa lepiej, bo wtedy zbierają z kilku linii, czyli kryty wchodzą jeszcze częściej. Nie wiem, czy to jest bug, czy to ma tak być. W każdym razie tutaj spawner, gdzie ja stoję i mobki idą tędy. Wtedy działa. No i to ustawienie jest moim zdaniem najgorsze. I jeżeli chcecie je robić, to sugeruję je wam robić w ten sposób, że niech będzie te dziesięć linii protonów, natomiast niech one będą trochę szerzej. Wtedy chociażby boss będzie obrywał dłużej, będzie dłużej spowolniony, czyli dłużej będą w niego naparzały inne obrony, tak? To tyle, jeżeli chodzi o budowę. I teraz z czym ta postać współgra, bo samymi protonami jeszcze nikt mapki nie wygrał. No tak mi się wydaje przynajmniej. Może nie tak. Ja wam proponuję do E V, i co ja tu mam? Nic nie mam. To sobie włożę. Nie mam. Nie chcę słapnąć. Aha, bo brawo Dawid, nagrywanie pod te same klawisze co zmiana bohaterów. Abyss Lord, którego zaprezentuję wam prawdopodobnie w następnym odcinku, i jego łucznicy. Naprawdę miazga. Przy dobrym ustawieniu, gdzie chwytają całą mapkę, to jest miazga. Jamajka, czyli mój mag, Apprentice, czy cokolwiek. I jego te mrożące wieżyczki, żeby po prostu dłużej zatrzymywać mobki na protonach. To jest też dobra kombinacja. Często używam, natomiast często nie ma miejsca jakby na te wieżyczki i trochę tego żałuję, no ale niestety tak to sobie działa. No i oczywiście Auras, czyli mój mnich, stworzony tak naprawdę tylko po to, żeby mieć to, czyli Idle Flow osiemdziesiąt procent. To spowalnia mobki do osiemdziesięciu procent ich naturalnej szybkości. To jest maksymalna wartość, występuje tylko na relikcie, tylko na medalionie. Bardzo ciężko znaleźć, bardzo polecam. Naprawdę robi różnicę. Wydawało mi się, że nie robi różnicy, a jednak robi różnicę. No i dobra, teraz gdyby jakimś cudem ktoś obejrzał ten odcinek, to proszę o pozostawienie komentarzy, co byście chcieli zobaczyć ewentualnie następne oraz na co chcielibyście, żebym zwrócił uwagę. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania do kwestii, których nie poruszyłem, to śmiało, poruszę je w następnym odcinku albo nagram uzupełnienie do tego odcinka. Na chwilę obecną to tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie, no i na razie, cześć.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.